Witam Państwa, dzisiaj pokażę teraz, jak ustawić prawidłowo naprężenia nici w maszynie Brother. Yy, praktycznie w każdej hafciarce w ten sposób można ustawiać, więc to nie ma wielkich różnic. Teraz tak, maszyny Brothera rozpoznają tamborki. Każdy tamborek ma swoją szerokość, czyli jeżeli spojrzymy, to szerokość jest różna, dzięki czemu jest to tak rozwiązane, że zmieniając szerokość na ramieniu, tu mamy dwie śrubki, maszyna odczytuje, jaka jest wielkość tamborka i też nam nie pozwoli wjechać, uderzyć yy, igielni-, igielnicami w tamborek. Możemy sobie przymierzyć, dokręcamy, potwierdzamy. Maszyna nam się ustawia na środku. I teraz tak, wchodzimy na domek. Tu wchodzimy w pierwszy. O, taki tutaj mamy też z tyłu długopisik do operowania na tym panelu. Wybieramy ten nasz wzór. To jest taki wzór testowy. Jest sześć kolorów. Przy hafciarce, jak będzie to dziesięciokolorowy Brother, to będzie dziesięć tych kolorków w tym projekcie. Ustawiamy. Teraz sobie wybierzemy je kolory. jeden, dwa, trzy, cztery. O i tutaj mamy coś jeszcze pomieszane, to sobie zamienimy. To zrobimy sobie po kolei, tak żeby nam tutaj się piątka z czwórką moment zmieniły. Tak, i teraz powinniśmy mieć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mówię, ten mój sposób operowania tymi przyciskami, ja się do tego tak przyzwyczaiłem i zamieniam sobie na przykład, jeżeli chcę mieć inną kolejność, jedynkę z trójką, to tylko wystarczy ten, jedynka, trójka, zamiana i mam trójkę i jedynkę. Tak samo odwrotnie. Mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dla mnie to jest najprostszy sposób, natomiast w maszynach Brothera jest bardzo dużo możliwości przypisywania tych kolorów, odczytywania. No ale każdy zawsze musi robić tak, żeby było dla niego wygodnie. Ustawimy sobie na osiemset. Start. O, to jeszcze może zwróćmy jeszcze, jeszcze ten nawyk testu ruchu, czyli tutaj. I teraz nam maszyna pokazuje znacznik, też obniża troszeczkę stopkę. Ja to pokażę jeszcze, jeszcze raz. Jak sobie kiedyś, kiedy w modelach poprzednich, starszych nie było tego znacznika laserowego, tylko działało to obniżanie, to proszę spojrzeć, ja teraz włączę jeszcze raz. Stopeczka się nam z igłą obniżyła i widzimy, jak to działa. Też przy innych maszynach ja mam nawyk przytrzymywania stopki do, do, do dołu, no ale to już po prostu takie wypracowane z la-, przez lata. I teraz puszczamy ten wzór. Musi nam to maszyna zrobić.
Ja teraz tak, niech ona sobie tu chwilkę popracuje. Ja za chwileczkę ją na chwilę zatrzymam, bo nie ma sensu, żebyśmy oglądali tutaj po kolei, jak ona robi z satyną wszystko. Puszczę ten film, jak będzie przy samym końcu, bo jest to normalny, zwykły, taki satynowy literki I. I tak po kolei nam robi. Ja jedną igłę postaram się tutaj ostatnią mocno skręcić, żebyśmy widzieli, albo nie, może tak, ostatnią bardzo mocno skręcę, a piątkę zrobię bardzo luźną. Zobaczymy tak, żebyście Państwo widzieli różnicę. Ta maszyna była już ustawiona wcześniej trochę. I tu mamy teraz ostatni już kolorek. Tu już jest coś tutaj chyba mamy źle założone. A, mamy tak bardzo skręcone, że maszyna pokazała błąd zerwania nici, bo nie może tutaj wewnątrz obracać tym takim talerzykiem. Troszeczkę popuszczę ją, żebyśmy, żebyśmy mocno je dodali. Bo chciałem pokazać, jak źle jest w momencie, kiedy jest źle ustawiona. Te dwie ostatnie. Zobaczymy, czy nam pójdzie. Ona może nam w tym momencie też zerwać tą nitkę. Też przy takim mocnym naprężeniu może być problem z zaczynaniem. I teraz widać tutaj, tu już na tym zielonym, tak jeszcze, jeszcze musiałem popuścić i widać, tej białej jest dosyć dużo. Generalnie powinna być tak jak ta nitka i niebieska, czyli jedna trzecia białej spodniej i po prawej i lewej stronie jedna trzecia. To jest prawidłowo ustawiona nitka. Tu mieliśmy bardzo mocno wyluzowane, chociaż jest bardzo delikatnie ustawiony bębenek w tej maszynie, więc nie widać tej różnicy, nie zeszło nam się, ale tu mogło nam praktycznie schować się zupełnie. Jeżeli chodzi, czyli ustawiamy sobie mniej więcej tak jak jest na niebieskim, jedna trzecia środkowa z lewej strony i z prawej po jednej trzeciej tej, tej górnej. Pokażę jeszcze, jak ustawić naprężenie bębenka. W Brotherze jest to w ten sposób zrobione, że w akcesoriach mamy taką specjalną wagę. No, zobaczymy, czy ją tu znajdę. Tak, jest. I do tej wagi to jest taki wałeczek. Przywiązujemy nitkę.
Mamy prawidłowo założony bębenek. O. I to musi być tak, że nam ta waga tutaj utrzymuje. Jak mamy za luźno, to sobie teraz popuszczę tutaj, to jak puszczę, to ona się rozwija mi do samego, oj, może nie widać. Ona mi się, ta waga tutaj, jak puszczę, to ucieka na dół sama, tak, czyli jest za luźna. Regulujemy zawsze, ja tutaj sobie zmienię ustawienie. Ta większa śrubka jest regulacyjna i teraz sobie dokręcamy po malutkich ruchach, tak mało, żeby nam to utrzymało tą wagę na bębenku. I jak delikatnie ją puścimy, ona się powinna zatrzymać, ale też nie powinna być tak mocna, żeby się nie móc tutaj wysnuwać. To jest jedna rzecz. I jeszcze musimy pamiętać, że co jakiś czas bierzemy sobie jakąś kartkę papieru czy kartonik od nici i tutaj wsuwamy pod spód i wypychamy ten brud, który nam tu się nazbiera. Wtedy jak zawsze to przed regulacją zawsze sobie czyścimy, bo często jest tak, że po prostu my chcemy regulować, a to problem polegał tylko i wyłącznie na tym, że był bębenek zabrudzony. Jeżeli chodzi o zakładanie bębenka, to jeszcze raz tutaj pokażę. Zbliżymy. Ściągniemy sobie ten tamborek. Otwieramy. Moja metoda to jest taka, że ja sobie chwytam tak palcem i wkładam. Musi nam tutaj się zlicować. To jest bardzo najważniejsza to ta rzecz, która w hafciarce, że tu nam się musi zlicować, że to musi być na pewno zapięte. A druga metoda to jest chwycenie tak, włożenie i naduszenie tu na dół. Nie żeby dusić za ten element, bo nie wdusimy. Tu na, do, na dole musimy dopchnąć i wtedy też wskoczy. Proszę pamiętać też uważać bardzo na ten element, żeby go nie przygiąć ani do góry, ani na dół. To jest bardzo ważny element, który odpowiada za o, długość obciętej nitki, za początek szycia. Jedno z bardziej e, ważnych elementów w samej hafciarce. I obcinamy niteczkę, jakieś nożyczki. Obcinamy mniej więcej tak, jak mamy o, w takim miejscu. Tam. I zamykamy.